W jednym z rozdziałów wspomina Pani o wartościach. Jakie to ma znaczenie, wiedza na temat naszych wartości w związku?
Myślę, że ta wiedza jest kluczowa, dlatego że bardzo często jest tak, że jakiś konflikt w komunikacji szczególnie jest spowodowany tym, że partnerzy mają inny sposób widzenia świata, inny sposób widzenia związków, inny sposób rozwiązywania różnych dylematów i problemów. I patrząc na to poprzez pryzmat wartości, co dla kogo jest ważne, podam przykład jednej z moich studentek, uczestniczek programu ABC Przyciągnij Miłość, Ani. Ania, dla niej najważniejsze jest taki profesjonalizm, takie bycie zawsze poukładaną, żeby wszystko było w odpowiednim miejscu i miało swój czas i żeby było profesjonalnie wykonane, a także edukacja. Dla jej męża z kolei ważny jest humor. A ona zawsze utożsamiała sobie jego humor z tym, że on niczego nie traktuje poważnie, prawda? Czyli typowy problem w komunikacji, o którym myślimy, że to jest problem, zamiast patrząc przez pryzmat wartości. I dopiero jak poprosiła swojego męża, aby wykonał test wartości, zaznaczył, które wartości są do niego ważne i określił, które są na miejscu pierwszym, które na drugim, które na trzecim, przynajmniej 5 podstawowych, to otworzyły jej się oczy. I mówi, ojejku, to ja teraz rozumiem, dlaczego on do wszystkiego podchodzi z humorem, ponieważ on w ten sposób chce wspierać naszą rodzinę, żeby była fajna, miła, sympatyczna atmosfera.
To jest jego sposób na życie.
To jest jego sposób na życie. To jest jego jedna z kluczowych wartości, albo kluczowa wartość. I gdy patrzymy na drugiego człowieka poprzez pryzmat jego wartości, wtedy możemy go lepiej zrozumieć. W jaki sposób on patrzy na świat.
A w związku z tym lepiej zrozumieć później swój związek.
Dokładnie. A w związku to jest kluczowe, prawda? Dlaczego partner w określony sposób się zachowuje, dlaczego podejmuje określone decyzje.
Nie wiemy tego, prawda?
Nie wiemy tego.
Oskarżamy się często nawzajem, albo ty to coś tam, albo ty to zawsze.
Dokładnie. A kiedy popatrzysz przez pryzmat swoich wartości, to wtedy wiesz dokładnie, dlaczego dla niego jest to ważne, a dlaczego co innego jest dla ciebie ważne. Także warto, wiele, wiele moich studentek, osób skorzystało właśnie z zrobienia testu wartości i podania definicji sobie nawzajem, co rozumiesz poprzez określoną wartość, tak? Czym dla ciebie jest niezależność, czym dla ciebie jest wolność, czym dla ciebie jest partnerstwo i określenie definicji, bo bardzo często też możemy mieć różne definicje też tych samych wartości.
I często mamy różne definicje. To jest rzeczywiście bardzo wartościowe, te wartości.
Tak.
<laughs> Uświadomienie sobie wartości, bardzo wartościowe.
Wartości są wartościowe. <laughs>
Bardzo wartościowe ćwiczenie, które faktycznie jakoś Pokazuje nam, nagle pewne problemy przestają istnieć, prawda?
Tak.
Bo rozumiemy jakby źródło ich.
Tak.
W związku z tym dobrze jest też od tego zacząć, prawda? Jeżeli coś nam się w związku nie układa, żeby się zastanowić, co właściwie dla mnie jest ważne, co dla niego.
A też jest ważne, żeby nauczyć się wspierać wzajemne wartości. Jeżeli wiesz, jakie ma wartości twój partner, albo twój przyjaciel, czy ktoś z rodziny, bo to dotyczy też członków rodziny, tak? To łatwiej ci jest popatrzeć przez pryzmat jego wartości, co dla niego jest ważne i zastanowić się, w jaki sposób możesz wesprzeć jego wartości, to, co dla niego ważne. Tak?